Oto moja droga do full karneciku. Mamy wykonać dużo misji, więc te misje będziemy sobie wykonywać. Pierwszeństwo mają oczywiście misje związane z dziennymi misjami, tak, bo na to jest ograniczony czas. Starcie w trybie duo musimy wygrać, tak, 9 przeciwników, pokonaj 9 przeciwników EMS, więc myślę, że jedziemy. Duo. Mam nadzieję, że mi pójdzie w miarę dobrze. No bo wiecie, jak to jest. Emz się fajnie gra tą postacią. Myślę, że jest ona uszyta dla mnie. Więc trzymajmy, o, ktoś tu gra Nani. <laughs> Zobaczymy, jak mi pójdzie. Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło.
I'm only here for the trophies.
To zawsze jest takie większe dla mnie wsparcie oczywiście. To zawsze, zawsze nam pomaga.
Deserve that.
Ojejku, no to nasz Nani też tu tak się nie popisał troszkę. Ale spokojnie, my będziemy się popisywać. Okej, no na razie jest całkiem zacnie.
By me.
Ty jeszcze by nas tu pokonał. No i szybko to poszło. Ile przeciwników ja pokonałem? Ty, 4 tylko. No dobra, myślałem, że misję tu wykonamy. Jakąś zrobiłem, zagraj ponownie. On nie chce ze mną grać. No co za pan. Ciekawe, czemu nie chce. <laughs> Ale tak jak mówię, ja lubię Emz grać. Jest dość fajną, taką niedocenianą, myślę, postacią, nie? I na mapy, gdzie jest dużo takich zakamarków, to ona jest całkiem niezła.
Gotta get rid of that.
Ojejku, ktoś gra tym krabem. Nieźle. To całkiem nieźle.
Time to update my.
No i dobra, i cały czas lecimy. Już jest wielkie starcie? Jesus. To było bardzo nieoczekiwane. Jezu, czemu ja nie strzelałem? Ty, nie mogłem strzelić, ale ze mnie... Ale to zepsułem. Ale jedziemy dalej. Ciekawe, czy ten krab będzie chciał zagrać. Nie, on nie chce grać. Dziwne. Słuchajcie. Dobra, lecimy.
I'm so.
Dobra, no jakoś to przeżyłem. Okej, no.
You totally deserve that.
Wow, było blisko. Daliśmy radę.
Time to update my blog.
Ale spoko, zaraz tutaj walniemy. Gdzie jest tu kolejny przeciwnik? A tam siedzi. No, to było szybkie. <laughs> Szybko poszło, słuchajcie. Jezu, ile ja zadań zrobiłem. Zobaczcie to. Opening rzadki. Plus 30 puszek. 1. 2288. Już mamy 31 level. A ile tam jest do kolejnego?
Czy 22, tak? A tu jest 50. No jesteśmy w połowie, patrzcie. Jeżeli chodzi o ten karnet. Całkiem nieźle. Sprawdźmy misję. Co my tu mamy dalej? Czy mam jeszcze misję pod EMS? Z tego co widzę, to nie. Ale możemy sobie tak. Zagraj obrażenia, wygraj bitwę w meczu rankingowym. Zadaj obrażeń Nani, Edgar lub Pearl. Możemy zagrać znowu Nani, słuchajcie. Tylko że ja bym go ulepszył jeszcze, nie? Chociaż szkoda mi tej kasy, szczerze, żeby... O Jezu, kurde, duo wziąłem. Nie wiem, czy to dobry pomysł był. Chyba solo jednak bym mógł zagrać. Zobaczymy. No tu są tacy przeciwnicy, którzy nie grają meczów rankingowych, więc... Okej, no jakoś z tego wybrnęliśmy. Primo. Okej, no dobra, coś tu się udało wskórać. Okej, no wygraliśmy to. Nie wiem jakim cudem, ale się udało. No i oczywiście tutaj robimy te misje kolejne. Całkiem nieźle, słuchajcie. Myślę, że teraz dobrze mi idzie. Jeszcze spróbujemy z Shelly coś zagrać. Potem na koniec, no bo jednak Shelką, wiecie. Co jest? Czemu ja go nie mogę? Dziwne to było. Nie wiem, jak się steruje tym robotem. Dalej tego nie ogarnąłem. Co jest? Nie mogę się ruszyć, ty. O kurka, nie wiem jak to zrobiłem, <laughs> ale poszło. Wow, ale przywaliłem mu. Jesus. Okej, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i będziemy mieli, słuchajcie, zadanie zrobione. Trochę tych obrażeń muszę tutaj nazbierać, nie? Dobrze, niech się gra nam tutaj załaduje. Okej, gram. Dużo osób kupiło tego skorupiaka, tego kraba, nie? Clancy'ego. Jezu, co ten gościu tam robił? Czemu on poszedł w zupełnie inną stronę? Ja nie wiem. Ci ludzie też tak grają we światy. Zamiast skrzynki sobie zbierać, to on poszedł walczyć z innymi przeciwnikami. Nie wiem. Wow, zaraz skrzynka na początku, nieźle. O, patrzcie, ile tu jest skrzynek. Dobra, mamy 4 skrzynki, to nam powinno pomóc, żeby jakoś pokonać tych przeciwników. No dobrze, ale gdzie jest reszta tych? Ciekawe, gdzie oni się kryją. Tu są, tu są, po lewej stronie, dobra. Aj, to przywaliłem w tego. Jesus Christ, no. Biega tam gdzieś we światy. Jezu, a ten gościu to ja nie wiem, jakoś dziwnie też gra, ty. No, teraz w końcu. W końcu się udało, bo to było takie gonienie za innymi.
Okej, no jeszcze musimy na niej zagrać, żeby dobić mu te obrażenia. Okej, Sandy jest w teamie ze mną. Chyba tak się nazywa, nie? Nie, ten Jin to się inaczej nazywa. Jak ten Jin się nazywał? Jesus Christ, ale było blisko. Myślałem, że zginę, ty. Wow. To było niesamowite. Tylko gdzie jest reszta tych ziomków? Znowu się tu gdzieś kryją. Tu jest. No i G, gitara. 6000 obrażeń. O kurka. No, zrobiłem tę misję. No, w końcu. Bardzo rzadki. 46 puszek. Patrzcie, wow, nieźle. 1700. No i 22 poziom poszedł. Więc słuchajcie, myślę, że bez problemu to zostanie przeze mnie zrobione. Zresztą misję też ładnie porobiliśmy, nie? Wygraj 5 bitwy, zbiory klejnotów lub pojedynki. Wygraj zbiory klejnotów. Patrzcie, tu są dwie takie same misje. Wygraj 5 z Piper, Tara lub Gno. Piper. Sprawdźmy sobie tu. Na samą górę. Piper, Tara. To jest Grom, nie? Troszkę go ulepszymy. Spróbujmy nim zagrać, nie? Wybierz. I co myśmy tu mieli? Wygraj 5 bitew Piper, Tara lub Grom. Spróbujmy. Jak się gra tym Gromem? Szczerze to nie mam pojęcia, ty. <laughs> To jest moja nowa postać, nie? Którą odkrył. O, ja cię. Ale on chyba miał duże obrażenia z tego, co pamiętam, nie? Chyba tak mi się wydaje, że mission successful. No kurde, ziomek, no kurde się uwziął na mnie. Jezu, dziwnie się nim gra. Czekajcie. Wygraj bitwy. Ajajaj. No ciekawie się nim gra, powiem szczerze. Dobra, już się muszę po prostu rzucać. Teraz myślę, będzie lepiej, nie? Ty no, sam mi rzucił te elementy. Dobra, no raz mi się udało jakoś tam rzucić. Ty no, jak się nim dziwnie gra, ty. Strasznie dziwnie. Nie mogę sobie trafić. Nie mogę sobie trafić, słuchajcie. Rzadki. Okej, mnożnik tego to jest całkiem spoko. Ale sobie trafić tym nie mogłem. Okej, 23 level. Moi drodzy, jeszcze raz zagrajmy i potem zagramy sobie najwyżej tą szelką, żeby ją tam, bo chcę na maksa ją wymaksować, ale ciężko będzie. O, mam jakiegoś dobrego gracza, co gra rankingi, ty. Dobra, zawsze jakaś pierwsza skrzynia, nie? Dobra, troszkę ich tu obijemy. Jezus, ty, oni chodzą tak w kółko.
O jacie, no to jesteśmy w czarnym. Poszedł tak bez sensu. Niepotrzebnie to ulti użyłem. Dobra, słuchajcie. Weźmiemy w takim razie szelkę. Czy próbujemy w parze? A, spróbujmy starcie duo, najwyżej stracę. Jestem ciekaw, może się uda to jakoś ograć. Okej, dobra. Jesteśmy. Od razu trzeba na początek się nachapać. Ty, a ten nasz gościu co robi? Jezu, no co mi się za dziad trafił, ty. No to grubo. Jezu, gościu, no. No co za typ, no. Uparci na nas są, nie? Dobra, no na razie jest jakoś to jako tako, nie? Jasny gwint. Jezus Maria, mogłem ulti chociaż odpalić na koniec. I zero dostaję za to? No ten gość normalnie zalogował się i nie grał. No to co ja miałem zrobić sam? Powiedzcie mi. Mogłem ultim tam sprzątnąć tego. O Jezu, ile tu jest skrzynek. Dawać. Jezu, czemu on taką postać wziął na taką mapę? Dobra, dawać to. Dobra, bo się tu blokuje. Jezus Maria, ty, ludzie, ludzie. Jesus Christ, czekaj, poczekaj, tu jest skrzynia. Dobra, mamy jakąś skrzynię, to zawsze jest busik, nie? Czekaj, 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 koleżanko, kolego, kto wie, jak to tam się nazywacie. Łopanie, ty, żebyście się nie posikali czasem. Patrzcie, co robią. Łokurka, no. Dobra, GG, w końcu, no. Ugranet. Wow, plus 9, słuchajcie, nieźle. O, i dostałem plus 60. No już nie będziemy grać raczej, ale... Patrzcie, słuchajcie. Może mi się ją uda, słuchajcie, zrobić na maksa, nie? Na poziom trzeci chociaż. To ciężko, ale wszystko przed nami.